Przygody Foxyego i Bonniego. Pomysł na odcinek. Pomysł na odcinek ChatGPT. Odcinek ósmy. Odcinek ósmy sezonu drugiego. Operacja Parówkowy Kosmos 4000.
Hej! Musimy polecieć na Jowisza i zbudować parówkowy zamek!
Już.
A ja zostanę królem i zjem księżyc! Jestem gotowy. Mam rakietę z kartonu i ketchup na paliwo!
Dzień 413. Znowu próbują polecieć na Jowisza.
Jestem od dziś radioaktywnym pingwinem! Hej, Creeper, patrz! Pudełko po pizzy z roku 2014 z pizzerii mojej.
Serio?
To jest mapa!
Do czego? Znaleźliśmy skarb na Toster Planecie. Zostawcie mnie w spokoju! Czy jaśnie, czy naprawdę Foxy próbuje zbudować rakietę z parówek i waty cukrowej?
Jestem gotowy do startu w moim pysznym ketchupem 3000, które jest paliwem do mojej rakiety z... Z czego? Z parówek i waty cukrowej! Gol, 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 gol. Rakieta niedługo zostanie wystartowana.
Rakieta, czyli wózek sklepowy plus mikser plus suszarka.
Odpalamy to ketchupem i topiącym serem! Mam 5 mózgów i jeden i jadę do gwiazd. 3, 4.
Jeśli ktoś to ogląda, pomocy, oni próbują zbudować windę na słońce z balonów i czego? Budyniu.
Głupi Alfred. Głupi, głupi, głupi.
Sam jesteś głupi, Klocuś.
No, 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 no.
Operacja Parówkowy Kosmos 4000 by Studio. Nie rób tego w domu.
Następny odcinek to będzie złoty troll. Potrzymaj. Następny odcinek to złoty Skibidi Toilet na Wenusie.
Tak, więc radzę mieć włączone powiadomienia. Pa!